Witam, przyjechał do mnie dzisiaj laser krzyżowy, szesnastoliniowy. Yy, właśnie robię taki mały unboxing, w sumie już rozpakowałem tylko ten statyw. Statyw to było tak jak teraz było w takiej paczuszce. O, nic takiego szczególnego. Yy, no i tak do dwóch metrów sięga gdzieś. No ja mam metr osiemdziesiąt, no dwa metry będzie miał jak nic. Tak jak pisało w opisie. Yy, to jest ten laser z Allegro. <clears throat> Teraz Wam pokażę wszystko, jak to wygląda. Pakujemy paczkę. Dokładnie jak się nazywa, jaki model. To było Hil-, Hilda, czy coś takiego. Hilda, laser. Yy, może postawię ten telefon gdzieś tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. Kurczę. O, coś tam może otworzę. Ciężko mi z jedną ręką nagrywać. Muszę wziąć tego sticka. O, przepraszam was bardzo. Muszę sobie jednego wziąć. Dobra. Takie pudełeczko. Zapakowane w takie pudełeczko i w takie pudełeczko. On kosztował czterysta na Allegro. Z tym statywem. I to jakieś pierdółki takie jeszcze. Zobaczymy, co tu jest jeszcze w tym środku. Dobra, najważniejsze co jest, to laser, ok. Tu są jakieś takie jeszcze perełki, jakieś te. Najważniejsze wziąć laser. O, laser. Wypakujemy z tego, z opakowania. Hilda cztery D laser Level Green Laser. Zobaczymy. On ma tu laser. On ma tu, tu, tu. Mam nadzieję, że będzie fajnie chodził. Ma dobrą opinię ma ogólnie na Allegro. E, co tu w zestawie jest? Ładowareczka do pewnie baterii. Gdzieś tu się ją wyjmuje. A tu jest bateria. A, to po prostu bezpośrednio można ładować ją w tym. No spoko. Patrzymy. Tu taka mała wipa, czyli taki jakby, e, jak to się nazywa? Wipę. To czyli taki podnośnik mały do regulacji. Jakiś pilocik do sterowania. Nie wiem, czy da się to włączyć od razu teraz. Przytrzymać, ja nie mam pojęcia. Aha, dobra, jest. Off, on. Dobra, położymy go może na podłodze.
Eee... O, bo tu sobie go położymy na wannie. O, włączamy. Kalibruję sobie. Jak widać. O kurczę. O kurde, robi wrażenie. Powiem wam. I teraz tak, co to za pilocik jest? Czyli tym pilocikiem pewnie będziemy sterować. Zobaczcie, tu mam trzysta sześćdziesiąt teraz w koło e, mierzy. O, tak, tu mam bramę garażową z Wiśniowskiego. O, zobaczcie, jak równiutko. Kurczę. No, brama równiutko założona. No i teraz przypuśćmy, będę sobie chciał założyć e, o kurczę, tu taki wyświetlacz L C D, sto procent baterii. Widzę, a, coś tu chyba przysłoniłem temu laserowi. sto procent baterii, dobra, naciskam teraz przycisk. Co tu się zmieni? A, podwójne linie. Kurczę, ale bajer. <clears throat> No to powiem wam, że dużo lepiej będzie się pracowało na pewno. O, tu poczekajcie, jakiś z tej. No, powiem wam, że o, teraz on sobie kalibruje. O, ta głowica tak lata. I on sobie kalibruje, przypuśćmy, go poruszam. O, o, i on wtedy wie, że oj, jestem krzywo. Czyli teraz tak samo w sumie stoi krzywo. No bo krzywo stoi na tym. Także widzę, że linie są tak... Krzywo są te linie. Czy mi się wydaje? A no, krzywo są. To trzeba go chyba wykalibrować jakoś, czy jak? Cyk, teraz kalibruj się. O, teraz się wykalibrowało. No teraz są idealnie, nie wiem, o co tu chodzi. Wcześniej było krzywo. Chyba że stało w krzywym miejscu, no ale to moim zdaniem jak to nawet delikatnie krzywo stoi, ona powinna sobie sama wykalibrować. No teraz jest idealnie prosto. Dobra, następny. Czyli tu mamy teraz tylko jeden. Czyli tylko teraz jedna wiązka laseru. Następny, co tu jeszcze mamy? A, tu są jeden, dwa, jeden, dwa, dobra. Teraz, a, teraz mamy e, w tą drugą stronę. Pionie. Jedną linię. Ło! A tu mamy zaraz drugą linię. Zobaczcie. O kurczę. No, powiem wam, że <laughs> kurczę. Mi się to podoba. Jak to będzie tak chodziło. Czyli mamy tak tom, tom i tom. Ja cię kręcę. No. <laughs> Robi robotę. Dobra, wyłączymy to, wyłączymy to. E, zobaczcie, ile to używałem. Czekajcie, tam wyłączę linię. Tam wyłączę linię. Ile to używałem? Parę minut, tyle co nagrywam.
Ile? trzy minuty może nagrywam teraz pięć minut, także yy, szósta minuta leci, także może z trzy minuty nagrywam, jak to chodzi. O, ona sobie teraz mówi, że się rusza, że jest źle. Dobra, przypuśćmy do kładzenia płytek. Jakby to wyglądało, jakby my kładli, byśmy kładli płytki. A to nie to. Czyli kładziemy płytki. Ja cię kręcę. Ale bajer. Hmm. Zobaczcie, gdzie to sięga. To sięga aż do tamtego pokoju. Jakby nie to krzesło, co tu stoi. Zobaczcie, jak to sięga. Aż tam daleko. Czekajcie, przeniesiemy laser w inne miejsce. Tam jest ciemno. O, on sobie teraz kalibruje. Kalibruje i patrzy, tam skrzynka w sumie stoi z narzędziami. Nie, to jest odkurzacz. Ale fajnie. Tu mamy taki poziom, tu mamy taki poziom. Wow. No jest bajer. Jest bajer. Niesamowity bajer. Tu na przykład mamy, że będziemy sobie coś innego mogli zrobić. Tu takie. O, pokażę może tak delikatnie w ciemności. On się kalibruje. Znowu sobie łapie poziom. Złapał poziom. Cyk. Łapiemy to. Okay, co łapiemy to? Łapiemy tą ścianę. Łapiemy tą ścianę. Znaczy nie tą ścianę, tylko łapiemy tutaj krzyż. Coś jeszcze? Nie. To i tak jest aż za, moim zdaniem. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Delikatnie go przestawimy, żeby był na prostce. Kurczę. <laughs> No naprawdę. Jeszcze nie mierzyłem tak dokładnie, ale nie no, wszystko wygląda idealnie, super. Hilda. Chociaż ta bateria szybko spierdziela, ale to tam są zapasowe, można sobie dokupować. Jeżeli tak naprawdę bym chciał robić cały dzień, to mi się wydaje, że... Zresztą zobaczymy. Wrzucę filmik kiedyś, jak tam będę pracował, coś tam będziemy robić. To najwyżej ile to bateria wytrzyma, przypuśćmy, na jednym ciągu. Oj, tu już mi się podobało. Muszę sobie lampy zamontować na suficie. Tu mam tylko trzy, ale tam mam chyba sześć na korytarzu, także też będzie spoko. Dobra, taki krótki filmik z tego, z tej, z tego unboxingu i przy okazji prezentacji tego urządzonka. Ja go to wyłączę całkowicie. Cyk, pilocikiem. Aha, bo to się nie da? Czy jak to się to robi? Nie wiem, jak to się włącza. No bo dobra, wyłączymy. Cyk. Wszystkie ściany. Cyk. Dobra, jest wyłączony. Ja go biorę teraz. Dobra, sobie to kalibruję. Położę go o, w bezpiecznym miejscu.
Także tak wygląda. Po paru minutach już jest dziewięćdziesiąt. Tu jest włącznik główny, czyli go teraz wyłączamy, bo nie potrzebujemy. O, włączamy go. No i coś tam się rusza w środku. Te kalibratory. Aha, bo tu się jeszcze to jest. To jest taki na normalny selfie sticka. Fajnie, że w zestawie był ten jeszcze ta tyczka. Tu jakieś duperelki, to do ściany montowanie, to można sobie przywiercić. Ten pilocik też spoko sprawa. Bo tam z pilocikiem na budowie tak średnio latać. Tu jest coś takiego na magnes. Też można do jakiejś belki przytegować. I tu jeszcze coś takiego. Będziecie chcieli linka, to w opisie wam mogę podesłać. Oczywiście ja nie robię reklamy, bo ja, ja to kupiłem dopiero i pierwsze co otwieram i mówię przy okazji coś tam nagram. Dobra, no to wszystko jest. Instrukcja obsługi. Jakaś po angielsku. Ja, po angielsku, no i gwarancji. A, to jest do ściany, no tu się można do ściany przymocować. I wtedy to na pewno jest tak, że o, do tego się trzymie. E, mocno będzie. No i to wszystko chyba. W tym pudełku już nic nie ma. Dobra, to tylko tyle. Pozdrawiam. Zobaczymy po jakimś czasie, czy będę polecał, czy nie. Jak będę polecał, to wrzucę jakiś filmik. Trzymajcie się, hej, cześć.